Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Hardcore. W dzisiejszym filmie po pierwsze znajdujemy się już na wysokościach. Tam jest nasza wioska. Właściwie ją zobaczyliśmy. No, tam farma żelaza dobrze działa, widać tam zombiaka. Tam nasze dwie farmy, tam nie widać krów, ale tam są. A teraz to skopiujemy, ponieważ to wybudowaliśmy źle. No bo trzeba jeden wyżej po prostu kamienie dać. Więc już wolę to skopać, bo to się przyda jeszcze na zrobienie dachu. Więc my teraz kopiemy. Dobra. Skopaliśmy, to teraz idziemy do kopalni, ponieważ musimy zdobyć sobie trochę więcej kamienia do tej budowy, bo nadal mamy za mało. Wejdźmy obok owieczki i pobiegnijmy do naszej kopalni. Golem się pali. A my biegniemy. Kim ty jesteś? Czemu tu się zespiłeś? Proch. Potrzebujemy aktualnie proch? No nie za bardzo, a nawet by się przydał. Nie wygląda ten barwnik. Dobra, biegnijmy dalej. I chodzimy do kopalni. Może tą drugą ścieżkę popatrzymy. Dobra, kopmy. Przynajmniej będzie teraz kamień i ja od razu sobie powiększymy tą kopalnię, żeby to zejście było takie podwójne jak na samym początku. Chcieliśmy to zrobić. A nie zrobiliśmy. Nie? Teraz lecimy dalej. To tak już muszę tak zrobić. Bo źle skopałem.
Dobra. Już mamy dość dużo kamienia, może nam teraz wystarczy, więc teraz sobie wyjdźmy. Powiększyliśmy już kopalnię dość. W przyszłości będziemy jeszcze mocniej ją powiększyć, a teraz wracamy do budowy. Dobra, jesteśmy już na górze i zacznijmy nasze powiększenie. Teraz będzie tu taki pasek z ładnego bruku, a nie tego mocniejszego. Nie wiem, jak to będzie wyglądać z daleka, ale mam nadzieję, że to będzie już ładnie wyglądać.
Dość, że jest mieszanie, żeby to było przynajmniej trochę ładne. Jak widzę, to nam idealnie wystarczy. Przydałoby się nam tutaj to. Tego właśnie to potrzebujemy, bo zapomnieliśmy. Dobra. Tak wszędzie tu. Tak trzeba te zapadnie dać, żeby moby są niemądre, więc żeby tu wpadały. Już brakło. Te chyba też będą tak samo działać, więc dajmy. A nie pochodnie. Więc sobie pozostawmy otwarte. Noc się zbliża, nie mamy tu łóżka. Sobie szybko przerobię drewno. Będziemy musieli jeszcze raz tu wyjść. Dobra. 15 mamy. Dajmy pyk. Na pewno nam nie wystarczy. Nie wystarczy nam. Mamy tyle przynajmniej. Teraz idziemy tutaj, tędy. Przeskakujemy. I lecimy do naszej bazy. Do naszego domu po prostu. Więc płynne. Idźmy bardziej. Dobra, robimy tutaj sobie teraz zapadnie szybko. Tutaj takie drewno. Dobra, mamy tam jeszcze stak, więc sobie to możemy przerobić całość. Nie, 20. No i idziemy z powrotem do naszego miejsca budowy. Dobra, jesteśmy już znów z powrotem. I pyk tutaj. I lecimy w tą stronę teraz. Mamy jeszcze 20. Chyba nam nie wystarczy, bo to jeszcze będzie nam delikatnie potrzebne. No i mamy w sumie i tyle skończone. Mam przy sobie drewno, no tak mało drewna.
Przydałoby się więcej. Szkoda, że nie zabrałem od razu. Dobra. Jak to tu spływa w ogóle ładnie. Pierwszy raz ja to widzę, jak to tu spłynęło. O, dół tutaj dziwnie wygląda. Jakby tam tego nie było, no to tutaj nawet fajny wzorek się zrobił. Ale dobra. Biegniemy z powrotem do naszej bazy, zobaczmy, jak to wygląda. No pasek nawet fajny nawet. Nawet ładnie jak dla mnie to wygląda. No. Biegnijmy teraz po drewno. I wracamy tam z powrotem. Znów. Tyle nam raczej wystarczy. Oczywiście golem. Dobra, wracamy jak najszybciej teraz. Znów wracamy. Spłynęła tam woda, no spłynęła już dawno. Biegnijmy sobie. Tyle ile zrobiliśmy tych klap raczej wystarczy. No teraz najbardziej skomplikowana rzecz przed nami. Dzisiaj pewnie jeszcze to przetestujemy, czy będzie działać. Więc jak najszybciej to wybudujmy. Już klapę. Ale teraz będzie ciężko wyjść. Musimy zniszczyć jedną i tak się dostać. No i pięknie. Teraz jak to tylko zrobić? O, to jest pytanie. Jak my to mamy zrobić?
Dobra. Mamy pierwsze, więc kolejnym powinno być łatwiej. Ile my straciliśmy tych? To raz, dwa, trzy, 12. Będzie ciężko. Bo będzie nas znów pyk, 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 tu, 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 tu. A. Dobra, jest coraz lepiej. Chciałem się dowiedzieć na 100%. Dobra, już wiem, jak to robić. Teraz już jest łatwiej. Tych też raczej teraz braknie. Ale chyba, no mamy jeszcze na chwilkę. Wystarczyło. Tutaj. Pyk. Pięknie, teraz to skopujemy. To ścinamy. I teraz jak to jest? Będziemy musieli. I znów. Crafting jeszcze raz, bo nam może nie wystarczyć, a te dwa zawsze mogą to delikatnie nas zepsuć. Tak. Dobra, mleczek kupiliśmy. W tym momencie nam jest niepotrzebny. Powiedz, że ten. Tak. I nam brakło. A ja muszę coś takiego zrobić.
Jest noc, niestety. My musimy czekać jeszcze tam. Dobra, jest już. Robimy. Uuu, ale mieliśmy szczęście, że creepera nam coś zepchnęło wody. Bardzo dobrze. Teraz jak najszybciej biegniemy do naszej bazy. Zombiak przeszkadza. Jak zwykle. No i teraz biegniemy jak najszybciej. O ty zombie. Sypiemy szybko noc. I robimy kilka tych zapadni. Ile to? 6. 6 chyba nam wystarczy. Dobra, tak bierzemy. I idziemy. To we mnie strzela tu już. Pięknie. Zdobyliśmy łuk za darmo. Jeszcze te złote musi. Dobra, biegniemy. No, tam zostawiam chleb. Prawie skończone mamy. Od razu żelazo. No. Przynajmniej widać, że farma działa cały czas. Tak sobie myśleć. Jak skończymy teraz tą farmę, to jeszcze sobie tu chwilę posiedzimy. I przetestujemy, czy działa. Czy spadają moby. Jest ale na koniec. A teraz trzeba tam wypłyć.
A i to jeszcze te klapy będzie trzeba otworzyć. Ich nie otworzyłem tylko temu, że chcę czuć się bezpiecznie i nie wiedzieć, że nie wpadnę tutaj. Gdzie to było? Tutaj. Jak to leciało? Tak. Pyk. Pyk. No i koniec, pięknie. Dobra, teraz bierzemy sobie taką rzecz. Nowe i stawiamy. Jak najpoprawniej budujemy. Trochę nam to zajmie. Jak ja to postawiłem?
Dobra. Zrobiliśmy cały sufit. Teraz zbieramy to. O nie. Szybko wyjdź. Wyjdź. My. Tak najlepiej przechodzić. Teraz szybko to robimy. Nie, bo ja tam muszę jeszcze to. Tymi bloki. Jest. Jeszcze było. I mamy kamień. Mamy idealnie jeden kamień. Pyk. Tak to rozjaśnić. Na dole. No, już tutaj są jakieś kamienie. No to teraz tutaj sobie rozświetlam.
No, płyń, płyń. I zobaczymy, czy to będzie już działać. Na ten moment nic nie ma. Więc sobie tu teraz stajemy i czekamy, aż się coś wydarzy. Dobra, mamy pierwszych tutaj zawodników. Dostajemy sobie expa. Zobaczmy, czy to na pewno wszystko działa. O, działa. Mamy mięso. Po co nam mięso? Nie wiem, ale pewnie... No, cały czas tu będą nam spadali. Więc dobra, to raczej będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa. Razem z zombiakiem.